Że po prostu dużo osób mi pisało, Seba, idź do pracy. Ale chcę wam powiedzieć, że po prostu jak na razie to ja miałem pracę, w których się nie utrzymywałem długo, albo po kilku dniach, albo po kilku tygodniach e, po prostu już nie pracowałem i to też dla mnie jest dziwne. E, też chcę wam powiedzieć, że pamiętam, jak wróciłem z Londynu, to po prostu e, zjawili się ludzie, którzy, widzowie, którzy po prostu gdzieś tam mi pomagali i to też było super. I wiem, że mam widzów, którzy, którzy chcą dla mnie dobrze, że chcą dla mnie jak najlepiej, wiem o tym e, i jestem im bardzo wdzięczny za to. Ale przede wszystkim nie chcę udawać, że jestem silny, że sobie radzę, bo no bo tak nie jest i, i wiem, że po prostu no nie chcę być sam, no nie, nie chcę być w tym wszystkim sam, w tym co czuję, bo nie powinienem być sam, bo nie powinienem sobie po prostu jakby, nie powinienem jakby z tym wszystkim radzić sobie sam. Wiem o tym, że, że to jest prawda. Gdzieś tam zawodziłem ludzi, co nie, widzów. Nie chcę już tego robić. Chcę, wiecie, teraz po prostu jakby swoje życie poukładać. Chcę stanąć na nogi. E, I teraz jestem też w trakcie wyrabiania dowodu osobistego. Też będę się rejestrował, ubezpieczał. E, też chcę iść do szpitala na e, po prostu badania e, dotyczące serca, ponieważ mam zastawkę serca i, i chcę zrobić jakby takie oficjalne, oficjalne badania, co nie? I no jakby z tym coś też dalej zrobić, co nie? Bo dużo osób mi pisało, dużo osób mi mówiło, a ja siedziałem w miejscu, nic nie robiłem. No i to było złe, to naprawdę nie było okej, co nie? Muszę się ruszyć, zrobić w końcu coś, wiecie, w życiu. Stanąć na nogi, żeby było wszystko dobrze. Dużo osób mi mówi, że jestem mądry, że jestem okej osobą, że, że będzie dobrze. I w to wierzę. I po prostu, wiecie, chodzi mi o to, że Że chcę mieć wasze wsparcie, chcę mieć wasze wsparcie w tym właśnie, że w tej chwili jakoś źle się czuję, jakoś taki jestem, wiecie, załamany.